Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry i tym razem jest to podsumowanie całej szóstej serii Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry. Podsumowanie będzie oczywiście polegać na tym, że wymieniam wszystkie gry, które oceniłam w tej serii od najgorszej do najlepszej, no i jeszcze raz składam takie szybkie podsumowanie odnośnie tego, co sądzę na temat tych gier, więc może po prostu zacznijmy od miejsca dziesiątego i miejsce dziesiąte wędruje do zdecydowanie Czarnobyla Terrorist Attack. Zdecydowanie jedna z najgorszych gier, która kiedykolwiek wyszła na światło dzienne. I w ogóle tutaj jestem, znaczy no ogólnie chcę przeprosić. Chcę przeprosić, ponieważ pomyliłam się. Twierdziłam, że producenci tej gry Shilden to jest rosyjska firma, ale nie, to jest polska firma, a w Rosji ta gra odniosła sukces, dlatego no bo ta gra się dzieje w Rosji. I to jest właściwie jedyny taki powód, dlaczego w Rosji ta gra była uważana za hit, no i to jest dlatego, bo w Rosji praktycznie nie ma jakichkolwiek dobrych gier za bardzo. Dlatego właśnie ta gra była uważana za hit w Rosji i tutaj przepraszam za to, że pomyliłam się i twierdziłam, że Shilden to jest rosyjska firma, przepraszam. To jest w ogóle od Dawida, chciałem powiedzieć Daniel, przepraszam. Od Dawida dowiedziałem się ciekawostki, że właśnie ta firma Shilden to kiedyś była inna firma o nazwie Minerge Interactive bodajże, ale to Minerge Interactive rozdzieliło się na dwie firmy i jedną z tych firm jest właśnie Shilden, które wydawały do Czarnobyli. Co ciekawe jest, że Shilden mieli w planach stworzyć Czarnobyla 4, na szczęście do owych planów nie doszło. Ale bądź co bądź, totalnie zła gra, która grafikę ma z roku 2001, mimo tego, że owa gra wyszła na światło dzienne w roku 2011. Misje nie dość, że są beznadziejne, to jeszcze w dodatku jedna z tych misji jest bezcenną kopią misji z Call of Duty 4 Modern Warfare, a fabuła jest płytka i do bólu nudna, praktycznie prawie za w ogóle tu nie ma fabuły, jest to najwyżej opowiedziane na jakiejś karcie. I tyle właściwie można powiedzieć na temat fabuły w tej grze. Sterujemy Jurijem, który ma tam jakieś dialogi, ale równie dobrze to mógłby się w ogóle nie odzywać, bo jego dubbing jest beznadziejny. No i ta Swietlana jest, która jedynie irytuje, czyli ta typiara, która tam rozmawia z Jurim, to jest totalnie useless typiara, więc gra ogólnie jest totalnie beznadziejna, nie polecam tej gry, zdecydowanie najgorsza gra, którą oceniłam w tej serii. Dam tej grze 1 na 10 i to 1 na 10 pozostanie, ponieważ na lepszą ocenę ta gra zdecydowanie nie zasługuje. Miejsce dziewiąte wędruje do Malucha Racera 3. Muszę to sobie powiedzieć, że Malucha Racera 2 wolałem o wiele bardziej. Dlatego, ponieważ jednak w porównaniu do Malucha Racera 3, Maluch Racer 2 nie wychodzi na wcale aż tak złą grę, ponieważ Maluch Racer 3 ma sporo błędów. Bardzo w Maluchu Racerze 3 łatwo wypaść poza trasę, bardzo łatwo tam ogólnie zrobić jakąś wpadkę, no Gra też, z tego pamiętam, lubiła się wywalać do pulpitu. Mało tego, gra jest totalnie nudna, jeszcze bardziej nudna niż Maluch Racer 2, ponieważ w Maluchu Racerze 3 mamy aż 60 tras i te trasy są jeszcze bardziej nudne niż trasy z Malucha Racera 2. Modeli Malucha mamy tylko ich 4, możemy te modele tuningować, ale tuning praktycznie w ogóle nic nie daje i mało tego, te modele nie są w jakikolwiek sposób różnorodne. Tam jedynie jest Maluch Cabriolet, który jako jedyny jest trochę inny od innych maluchów, ale reszta maluchów to jest właściwie to samo, tyle że jedyne co te maluchy różni, to to, że mają dodane spoilery i jakieś inne dodatki, ale poza tym no, te maluchy praktycznie są takie same. I prędkościowo to też prawie w ogóle nie ma tam różnic, jeśli chodzi o prędkość tych maluchów, więc to jest po prostu jedna wielka porażka. Wyścigi totalnie nudne, muzyka jedynie jest jakąś zaletą tej gry, ponieważ muzyka, muszę powiedzieć, że jest bardzo dobra i choć nie pasuje za bardzo do klimatów wyścigowych, to muzyki się akurat w tej grze dobrze słucha, ale to jest jedyna zaleta tej gry. Bo jeśli chodzi o inne dźwięki z audio, no to tam nie ma ogólnie czym się zachwycać, grafika to jest 2010 rok, a grafika jest z roku 2002, a nawet bym chyba trochę powiedziała, że grafika jest nawet trochę gorsza niż grafika z Malucha Racera 2. Może trochę przesadzam, ale serio stwierdzam, że naprawdę grafika w tej grze jest okropna. Więc naprawdę gra totalnie ssie. Miejsce ósme, tutaj miejsce ósme dostanie Warszawka Racer. Wiecie co wam powiem, Warszawka Racer to jest jak dla mnie takie demo, taka wersja beta Syrenki Racer, ponieważ wiecie co różni Syrenkę Racer i Warszawkę Racer? Syrenkę Racer od Warszawki różni jedynie to, że są dodane nowe trasy i również jeździmy syrenkami, a nie Warszawkami, ale poza tym to jest jedno i to samo, model sterowania taki sam, grafika taka sama i no, w Warszawce Racer mamy jedynie tylko i wyłącznie 4 trasy, które są do bólu nudne i naprawdę nie ma nic praktycznie w ogóle ekscytującego w tej grze. No muzyka jedynie mi się podoba. Muzyka, co powiedzieć, podobnie jak w Maluchu Racerze 3, muzyka z Warszawki Racer, choć nie pasuje do klimatów wyścigowych, to naprawdę muzyka jest naprawdę fajna. No muzyka mi się po prostu w tej grze podoba, więc to jest właściwie taka jedyna zaleta tej gry, tak myśląc o tym właśnie. Ale poza tym to w tej grze nie ma żadnych innych zalet. Gra jest po prostu okropna i poza muzyką, która brzmi fajnie, to niczym innym za bardzo się ta gra no nie wyróżnia. Nie wyróżnia się niczym innym, ponieważ no bądźmy szczerzy, no gra jest naprawdę do bólu nudna, jakby coś ci mówiła, wyścigi są w ogóle nieróżnorodne, można się naprawdę zanudzić w trakcie tych wyścigów i No, jeździmy tymi warcawkami, ale poza tym, że jeździmy tymi warcawkami, to
Jeszcze z nim nie skończyliście. Uszy mi więdną od tego wrzasku.
no nie ma żadnych różnic między Warszawką Racer i Syrenką Racer. No trasy Warszawka Racer, cztery trasy, no to te trasy również istnieją w Syrence Racer. Tyle, że poza tym, no to jest to w Syrence Racer jest dodane parę nowych tras, więc serio stwierdzam, że Warszawka Racer to jest taka, można by rzec, wersja beta Syrenki Racer. Bo poza tym, że w Syrence Racer są nowe trasy, jeździmy syrenkami, a nie warszawkami, to to jest właściwie jedna i ta sama gra, więc naprawdę to jest tam beznadzieja. Oczywiście beznadzieja, która też swoje pieniądze kosztowała, więc naprawdę gra jest po prostu... No gra jest żałosna, no co tutaj będę owijać w bawełnę, gra jest po prostu żałosna i nie polecam, zdecydowanie nie polecam. Miejsce siódme, Life is Strange. Tak wiem, psioczę naprawdę dość sporo na temat Life is Strange, ta gra mnie wkurwia pod wieloma względami, ale mimo wszystko muszę powiedzieć, że dalej to nie jest poziom Life is Strange True Colors, żebym twierdziła, że nawet Czernobyl, Warszawka Racer albo Mario Racer 3 są lepszymi grami od Life is Strange. Life is Strange trochę ratuje Chloe. Muszę sobie powiedzieć, że gdyby nie Chloe, to gra byłaby totalnie zjebana. Ale przez to, że istnieje Chloe i że istnieje fabuła związana z Chloe, która naprawdę jest dobra i naprawdę Chloe można współczuć, to chyba że jesteśmy stukniętymi fanami Life is Strange, którzy bezpodstawnie Chloe nienawidzą. To naprawdę Chloe sprawia, że ta gra trochę jest jeszcze uratowana. Takie 2 na 10 dla Life is Strange się należy, bo poza Chloe i poza postaciami związanymi z Chloe, jak David, jak Frank, to gra pod względem reszty postaci jest beznadziejna. Główna bohaterka jest do bólu zła, do bólu toksyczna, do bólu wkurwiająca i naprawdę nerwy można stracić, grając Max. Bo jest to spokojnie jedna z najgorszych postaci ever. Ale Chloe trochę ratuje sytuację, wątek z Chloe trochę ratuje sytuację i tutaj jedynie Chloe sprawia, że ta gra trochę w jakimś stopniu jest grywalna. Ale i tak nie zmienia to faktu, że wiele decyzji, które w tej grze zostały podjęte, jak zrobienie na siłę wątku z Kate, która to się borykała z znaczeniem w szkole. Oczywiście ten wątek istnieje po to, żeby nakreślić to, jakie to te dziewczyny są złe i niedobre i żeby oczywiście z casual dziewczynki zrobić ofiarę. Bo poza tym jeszcze robią trochę twórcy z ofiary Max, że ona też jest trochę gnębiona w tej szkole. To taki wątek jest totalnie beznadziejny, głupi, cringe'owaty i również toksyczny. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze to, że Maksynia lubi się bawić bohaterkę, lubi pomagać ludziom, ale z drugiej strony jest do bólu toksyczna, ponieważ empatię to ona potrafi okazywać jedynie ludziom, którzy są tacy sami jak ona i również ona się dosłownie spierdala do tego, że ludzie lubią się bawić i imprezować, więc Max jest do bólu negatywną i toksyczną postacią. Mało tego, jedna z postaci, Rachel, została na siłę uśmiercona tylko dlatego właściwie, bo jest dziewczęca, bo zrobili z Rachel postać, która jest dziewczęca i z tego powodu postanowili ją uśmiercić, ponieważ twórcy tej gry są toksyczni i nienawidzą dziewczyn, które są dziewczęce, które dbają o swój wygląd i które mają dziewczęce marzenia, jak na przykład bycie modelką, więc to jest po prostu jedna wielka tragedia. Grafika akurat w grze prezentuje się nawet dobrze, choć jak na 2015 rok mogło być lepiej, Audio na pewno pod względem muzyki jest największą zaletą, choć jeśli chodzi o voice acting, no to tutaj akurat pod wieloma względami jest źle, bo jedyne postacie, które mają nawet dobry voice acting, to Chloe, Frank faktycznie nawet ma spoko voice acting, ale Max między innymi to jest jedna wielka tragedia, tak samo jak Kay to jest też tragedia.
Ale zrobisz to, jestem pewien.
Więc no, gra nie jest najgorsza, ale zdecydowanie nazywanie tej gry arcydziełem, jedną z lepszych gier, było ogromnym błędem w roku 2015 i naprawdę nie wiem, co w głowie mają ludzie, którzy myślą, że ta gra jest arcydziełem, bo nie jest. Nigdy nie była tym arcydziełem i nigdy tym arcydziełem nie będzie. Między innymi przez Max, która jest beznadziejna, irytująca i wkurwiająca jest też postacią. Jest po prostu nie do zniesienia ta Max właśnie.
Ofirskiego księcia.
<clears throat> Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co mam na chwilę obecną do powiedzenia na temat Life is Strange.
Chciał go zabić, ale uznał,
Nie jest szóste. I tutaj myślałem, co by mogło dostać. Znaczy, myślałem, jaką grę umieścić na miejscu szóstym i stwierdziłam, że umieszczę
Kiedy znudził się jego męką,
House of Ashes. Z mojego punktu widzenia jest to najlepsza gra od Dark Pictures, oczywiście nie licząc Until Dawna oraz The Quarry. Dobra, twórcami nie są Dark Pictures, tylko to jest taka seria gier Dark Pictures. Twórcami jest kto inny, no ale twórcami właśnie są ci sami ludzie, którzy są odpowiedzialni za Until Dawn oraz The Quarry. I nie licząc Until Dawn i The Quarry, stwierdzam, że House of Ashes jest ich najlepszą grą. Głównie ze względu na klimat, ponieważ klimat w tej grze, nie licząc Until Dawn oraz The Quarry, najbardziej mi się właśnie podoba w tej grze. Bardziej mi się podoba klimat w tej grze niż w Little Hope, w Man of Medan, no i w The Devil in Me, które okazało się być totalnie beznadziejną grą. Więc to swoją drogą postacie na pewno są o wiele trochę bardziej do zniesienia. Męskie postacie oczywiście, ponieważ jedna z postaci jest damska, jedna postać jest do bólu irytująca i toksyczna. Ale przynajmniej męskie postacie są w miarę okej i nawet trochę je tam można lubić.
Już się wmieszał.
Fabuła jest nawet spoko, choć wiadomo, jest totalnie nierealna, ale pod względem takim, no...
Zgadłem?
A to pod względem tego, jakie można mieć wrażenia z tej fabuły, jeśli komuś nie przeszkadza nierealność, jeśli komuś nie przeszkadzają klimaty paranormalne, to naprawdę fabuła prezentuje się dobrze. Jest pod tym względem w miarę okej.
W ten sposób ty będziesz kryty.
Na audio jakoś nie zwracałem uwagi i voice acting mógłby być lepszy, ale ogólnie gra jest spoko.
Sobie żył
Gra jest spoko i jeśli ktoś ma okazję zagrać, to polecam. Co prawda trzeba się spodziewać tego, że mechaniki będą takie same jak w Little Hope i w reszcie tych gier, ale macie inną historię, trochę inne postacie, więc jeśli chcecie sprawdzić tą grę, to polecam sprawdzić. Jeśli oczywiście chcecie. To jest jak najbardziej wasza decyzja, no ale tego mówię tutaj z mojego punktu widzenia. Myślę, że warto się z tą grą zapoznać.
To może się opił.
<clears throat> Miejsce piąte. Myślę, że miejsce piąte powędruje do Need for Speeda Pro Streeta, ponieważ jeśli mam być szczera, nie lubię tego Need for Speeda tak bardzo jak inne Need for Speed pokroju The Run albo Most Wanted. Więc dlaczego? Może dlatego, ponieważ po prostu bardziej do Need for Speedów pasują nielegalne wyścigi niż legalne. Ale również nie stwierdzę, że Pro Street jest złą grą, ponieważ nie jest. W Pro Streetie również można czerpać zabawę, jeśli chodzi o granie w tą grę. Fajny jest na pewno ten komentator, który to tam komentuje to, co my robimy jako oczywiście nasz główny bohater, czyli Ryan Cooper.
Że to nawet lepiej.
Ale to jest właśnie bardziej taki speaker niż komentator, no ale jest spoko.
Się go
Test pojazdów, wiadomo, mamy do wyboru, do koloru. I mimo tego, że wyścigi odbywają się na legalnym gruncie, to faktycznie można jakąś przyjemność czerpać z grania w tą grę. Jest to spoko Need for Speed, lecz no <clears throat> nie jest to jeden z lepszych Need for Speedów, no.
Będzie, jak spytam wprost.
Gra spoko, fajny Need for Speed ogólnie, ale nie jest tak dobry jak Most Wanted, The Run albo Hot Pursuit to są zdecydowanie moje trzy najbardziej ulubione Need for Speedy. Pro Streetowi trochę brakuje, ale mimo wszystko uważam, że jest to spoko gra.
Przynieś mi dom.
Miejsce czwarte powędruje do Call of Duty Ghost, ponieważ naprawdę stwierdzam, że to jest strasznie Call of Duty niedocenione.
Przecież gdzieś
Nie wiem, czemu twórcy, czemu ludzie właściwie, czemu fani Call of Duty aż tak tą grę krytykowali, ponieważ mimo tego, że grafika może nie jest aż tak ładna, jak powinna być, jak na rok 2013, to gra jest ogólnie spoko, fabuła jest nawet spoko i osobiście chciałbym, żeby kiedykolwiek Ghost się doczekał kontynuacji, no ale nie doczeka się, bo ważniejsze jest wydawanie Call of Duty teraz tylko i wyłącznie po to, żeby na tym zarobić. No, to są ogólnie cali twórcy Call of Duty. Więc Call of Duty Ghost 2 to my się raczej na pewno nigdy nie doczekamy, ale mogę powiedzieć, że audio jest na pewno spoko, bo dodaje tej grze jakiegoś klimatu. Voice acting też jest spoko i główny antagonista, to co jest unikalne, to jest to, że on wygrał. W tej grze wygrał główny antagonista i odniósł zwycięstwo i również Rourke, mimo tego, że jest takim brutalnym zwrolem, to jakąś tak charyzmę w sobie ma, również fajne jest to, że ma jakąś przeszłość. Nie jest on co prawda aż tak dobrym złoczyńcą z Call of Duty jak Raul Menendez albo Jonathan Irons, ale jest on spoko złoczyńcą.
Ci niczego ułatwiać.
Na pewno jednym z tych lepszych, jeśli chodzi o złoczyńców z serii Call of Duty, więc no ja osobiście polecam zapoznać się z Ghostem, ponieważ jest to spoko Call of Duty, jedno z lepszych Call of Duty, mimo tego, że fani myśleli inaczej, no to ja mam tutaj inne zdanie, osobiście uważam, że Call of Duty Ghost jest spoko częścią Call of Duty, jedną z lepszych.
Wiem, jakie rozrywki szykuję. Z bratem powinno
Ale dobra, może nie do końca jedną z lepszych, biorąc pod uwagę to, że jest mnóstwo dobrych części Call of Duty, ale po prostu chodzi o to, że jest to dalej dobra część Call of Duty, choć gdybym miał robić ranking Call of Duty, no to może jednak faktycznie Call of Duty Ghost wylądowałoby gdzieś na 9. miejscu, ale mimo to i tak uważam, że jest to dobre Call of Duty, no.
Nie mogłem
Jest to dobre Call of Duty, choć faktycznie no na czele jednak są Modern Warfare, oczywiście te oryginalne, prawdziwe Modern Warfare, no i to jest dwie części Black Opsów, ale no Ghost też jest spoko częścią Call of Duty.
Miejsce trzecie. Batman Arkham Asylum, ponieważ naprawdę stwierdzam, że jest to naprawdę super gra na temat Batmana. Mimo tego, że w tej grze nie ma żadnych pobocznych, to gra naprawdę ma super klimat związany z tym całym zakładem psychiatrycznym. Również walki z złoczyńcami, choć są trochę skomplikowane, czasami mogą być skomplikowane, to każdy z tych złoczyńców ma tam swojego oryginalnego, charyzmatycznego boss fighta i to jest naprawdę spoko. Złoczyńcy również mają fajny design, bardzo mi się podoba design Harley Quinn, Scarecrow w tej grze również wygląda spoko. I no te sekwencje z nim, choć są wkurzające, na pewno się wyróżniają na tle innych sekwencji, które mamy w tej grze i to jest naprawdę plus, że Scarecrow wyróżnia się oczywiście na tle innych złoczyńców, no powinna się wyróżniać, w końcu jako jedyny posługuje się strachem wśród złoczyńców z tej gry. Joker jest jak zwykle zajebisty, najlepszy i naprawdę robi robotę jako złoczyńca, jako największy wróg Batmana, więc tutaj naprawdę jest zajebiście. Grafika dalej trzyma dobry poziom, jak na rok, w którym ta gra została wydana, więc ogólnie polecam się z Batmanem zapoznać się z Batmanem. Ja też myślę na pewno kiedyś ponownie nagram Batmana Arkham Asylum, ponieważ na moja seria z Batmana Arkham Asylum miała swoje problemy i mam nadzieję, że kiedyś do tej gry wrócę i że jakość nagrywania będzie o wiele lepsza. Ale do tego to przejdziemy, mam nadzieję, w swoim czasie. Miejsce drugie, GTA Vice City. No, należało się spodziewać tego, że GTA Vice City wyląduje wysoko, ponieważ jest to spokojnie jedno z tych najbardziej legendarnych GTA. Klimat w Vice City jest przepiękny i mimo tego, że gra nie jest aż tak rozbudowana jak GTA San Andreas, to jest to dalej dobra część GTA, gdzie mamy parę rzeczy do zrobienia. Ja oczywiście tę grę nagrywałem, więc polecam wam obejrzeć sobie u mnie serię z GTA Vice City, ponieważ nagrywałem tą grę i zrobiłem dość spore rzeczy w tej grze, które można zrobić. Prawie nawet tą grę przeszedłem na 100%, więc polecam się zapoznać u mnie z tą serią.
Nic innego jak wziąć się do roboty.
Na pewno spoko jest klimat w tej grze, że mamy tutaj nieruchomość do kupienia, że powoli Tommy tutaj tworzy swój własny biznes, że wychodzi na szczyt, że właśnie zaczyna w Vice City swoją przygodę jako taki pionek, ale powoli wspina się na szczyt, to jest spoko, jak najbardziej. No i postacie charyzmatyczne, oczywiście męskie postacie, o damskich postaciach nawet nie wspominam, bo to jest akurat dramat, ale męskie postacie prezentują się dobrze, są charyzmatyczne, są różnorodne na swój sposób, więc to jest jak najbardziej plus.
W armii bywa bardziej niebezpieczna od najgroźniejszej.
Ale przede wszystkim tutaj klimat oraz muzyka sprawia, że GTA Vice City jest spokojnie jedną z najlepszych części GTA.
Medal w kształcie ropuchy.
No i miejsce pierwsze, no tutaj myślę, że chyba wiadomo, co wyląduje na miejscu pierwszym. Miejsce pierwsze wędruje do Wiedźmina 3 Serca z Kamienia, no bo co innego mogłoby otrzymać to miejsce. Wiedźmin 3 Serca z Kamienia jest spokojnie przykładem tego, jak należy tworzyć dodatki do gier, które są zajebiste, jak Wiedźmin 3 Dziki Gon. Dodatek naprawdę ma swój cudowny taki mroczny klimat, również Gaunter O'Dimm, Olgierd von Everec to są świetnie i dobrze napisane postacie.
Fabuła jest świetna, muzyka jest epicka i mamy też w tej grze parę zadań pobocznych, jest ogólnie w tej grze co robić. Gra starczy wam tak na gdzieś 10 godzin, więc jak na dodatek jest naprawdę bardzo dobry wynik, dobry czas ogrania tego dodatku, więc naprawdę tutaj ogólnie Redzi należy im się pełny szacunek, ponieważ naprawdę odwalili kawał dobrej roboty z tym dodatkiem. Gra jest zajebista. Zajebista gra. Mamy parę nowych terenów dostępnych w Velen do zwiedzenia, to jest spoko. No i również
Ciekawe rzeczy opowiadacie.
graficznie gra dalej jest przepiękna.
Się, żeby żadna medyczka nigdy tego nie usłyszała.
I naprawdę spoko jest to, że teraz mamy parę wyborów do podjęcia i możemy tą grę przejść parę razy, podejmując zupełnie inny wybór.
W czasie bitwy
To jest super. I również ten ukryty boss fight z Olgierdem, że jeśli nie będziemy wybierać bardziej, bardziej agresywnych opcji wtedy, to nie zawalczymy z Olgierdem, a jeśli będziemy bardziej agresywni, to będziemy mieli spokojnie jednego z najlepszych boss fightów i tym boss fightem będzie właśnie sam Olgierd. Więc to jest naprawdę super ukryty szczegół, super ukryty detail i za to ja ogólnie Redów szanuję. Więc podsumowując, Wiedźmin 3 Serca z Kamienia zdecydowanie wygrywa. Jest to najlepsza gra z tych wszystkich gier, które opisałem w tej serii. Zapraszam oczywiście na kolejną serię, serię siódmą z Mroczno Anielskich Spojrzeń na gry. I w kolejnym odcinku zamierzam opisać Call of Duty Black Ops 2. Na chwilę obecną końcę, to będzie na tyle. Na razie.
W imieniu Redanii.